Cześć siemanko, witajcie, z tej strony PerskiGames, a ja witam was w kolejnym odcinku z naszej polskiej serii. I co, lecimy sobie, jak widzicie, dalej z odcineczkami, jak pewnie już widzicie. Albo w sumie na samym początku to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale, bo to oczywiście zwiększa zasięgi. No i wpadajcie na mojego Instagrama, Snapchata, fanpage'a, grupę Steam. Wszystkie linki macie w opisie. A jeśli by ktoś by chciał wiedzieć, jaką mam jednostkę centralną komputera, to wszystko również jest w opisie. A jeszcze tak z ogłoszeń parafialnych, co dzisiaj będę chciał robić. A mianowicie dzisiaj, na samym początku chciałbym jechać sobie sprasować właśnie siano, aby miały krowy co jeść, a druga praca to chciałbym sobie skosić pszenicę właśnie za moim gospodarstwem. Także co? Myślę, że sobie ino otworzymy już wrota i zasiądziemy sobie do siuntki, żeby ino właśnie jechać prasować. A i oczywiście też nie zapomnijcie o hashtagu, który standardowo pojawia się w każdym odcinku w jakiejś minucie, nie? Dobra, my sobie już tu ino wyjeżdżamy. Dobra, cyk. Zamknijmy ino tu, żeby nikt tam tu ino nie weszedł. No i lecimy sobie właśnie na pole, gdzie będziemy prasować, nie? W sumie można tu zaraz ino piątkę załączyć, bo on tam i tak da radę, i tak nie, więc wiedziało, o co chodzi. Dobra. Wiem, że tutaj szła po tym, o właśnie, tak właśnie coś pamiętałem, że tutaj szła pomiędzy. Mam nadzieję, że będę mógł to... Aha, dobra, jeszcze rozłożyć. Miejmy nadzieję, że będę mógł to ino sobie tam sprasować na luzie, nie? Dobra. O właśnie, zaczyna się ten problem. Że... O, ale idzie zbierać, także gites w sumie, nie? Jak idzie zbierać, to gites. Już się bałem, że nie będę mógł zbierać. Tak wolno najedzie. Myślałem, że ogólnie trochę szybciej ona pojedzie, ale dobra. W sumie to bardziej wtedy bynajmniej też realnie wygląda, nie? Jak tak wolniej. Zbiry, o, zbiry tam. Czy te bele zostają, trzeba Ctrl I wcisnąć, czy mi się tylko wydaje. Dobra. Może wypadają, tylko ja po prostu nie zauważyłem, nie? Też tak jest wszystko możliwe. O, zobaczymy, czy teraz ona ino wypadnie, czy nie. Powinna generalnie wypaść, tak, dobra, wypada sobie, także gites. Dobra, pojedziemy sobie w sumie teraz tutaj. Tu ogólnie nie ma dużo do pracowania, więc powinno iść to w miarę szybko. Ciekawe, czy ja to tu wezmę na raz. Dobra, tak na styk widzę.
Trzeba jak dobrze wjechać. Tak bardziej środkiem. Dobra, widzimy się po przerwie. Ja muszę zrobić małe cięcie. Dobra, jesteśmy już z powrotem. Tak jak mówiłem, musimy sobie jechać bardziej środkiem, żeby ino właśnie tutaj dosyć to naraz zebrać, ale a jak nie, no to już widzę, że będę tak mógł zrobić, bo ogólnie tam już zostaje, nie? A to sobie najwyżej poprawimy potem, bo pierw będę musiał, jak widzę teraz, że belki zebrać, bo no niestety, ale będą przeszkadzać, nie? Ogólnie już trawa jest na drugi pokos też do zrobienia, bo już odrosła. Zdążyła mi przez przewijanie czasu odrosnąć, ale tam ino nic nie szkodzi, nie? To tam niczym tak naprawdę nam nie przeszkadza. Tylko po prostu, no ja myślę, że te dwa pokosy będą, nie? W sensie łącznie, nie? Dwa, może jeszcze dwa zrobimy pokosy, zobaczymy, jak to tam ino będzie. Najwyżej też zrobię poza odcinkiem jakiś pokos. Żeby jednak tego siana mieć jak najwięcej na zimę, nie? Wie o co chodzi, nie? Bo siano jednak tu będzie nam potrzebne, a chcę też na drugi sezon raczej w kiszonkę sobie polecieć, żeby móc też z tego, z czego mieć TMR robić, nie? Więc no. Ogólnie myślę, że tutaj jakiegoś problemu z tym sianem nie powinno być na zimę. Widzę, że to prasowanie też tu mega szybko idzie, także odcinek też najdłuższy raczej nie powinien być. Dobrze, że to tutaj już nie są takie szerokie, bo te tutaj są tak, powiedział, praktycznie idealnie na tą szerokość, jaką prasa bierze. Także gites, nie? W miarę to się udało nam, bardziej mi ogólnie, <laughs> a dobra. W miarę mi się udało nawet tą łąkę dosyć zgrabić, nie? Dobra, cofniemy sobie, żeby tu ino wykręcić. Dobra. Lecimy sobie. Tutaj będziemy sobie... O, widzę, że teraz muszę ten, bo tutaj ino będą kostki przeszkadzać, także musimy sobie teraz ten pokos lecieć, sprasować. Dobra. Myślałem, że to prasowanie ogólnie dłużej będzie trwać, ale szybko to naprawdę idzie, to prasowanie. O, trochę krzywo tutaj. Gorzej będzie ze zbieraniem ogólnie tych belek. Ciekawe, czy jest jakaś przyczepa z Autolandem, bo raczej mi się zbytnio nie będzie chciało tego ręcznie zbierać, chociaż w sumie zobaczymy. Czy jakaś akcja fajna bynajmniej będzie ze zbierania jeszcze.
Dobra. Więc zobaczymy, jak to ino zrobimy, nie? Bo w sumie to by nie był głupi wcale pomysł, jakby taką akcję ze zbierania kostek ręcznie zrobić. Tylko żebym potrzebował, żeby ktoś mi na przykład pojeżdżał, nie? A dobra, jak nikogo nie będzie, no to se poradzimy też, nie? Także w sumie można nad taką akcją pomyśleć, nie? O, widzę, że tu ino paliwa brakuje. Zaczyna brakować w 60. Ciekawe, czy zdążymy to sprasować i dojechać na gospodarkę. Bo tam oczywiście mam paliwo w bańkach, nie? A zobaczymy. Może się uda, chociaż w to wątpię. Ale zobaczymy, nie? Pożyjemy, zobaczymy. W sumie tutaj już dużo do pracowania nie ma, więc wiecie, o co chodzi. Dobra, może da radę na tym paliwie. Wszystko ogarnąć. Przynajmniej mam taką nadzieję, bo nie chce mi się zbytnio tego baniaka tutaj nosić, nie? Dobra. Czemu ona tak na bok musi układać? Dobra, my sobie już tu powoli kończymy prasowanie. O, tu widzę, że znowu nie zabrało. A dobra, to ciul tam. Zabierzemy sobie to, sprasujemy w następnym pokosie, nie? Też teraz już widzę, że będę na pewno musiał tak jakby wężej to zbierać. Mam nadzieję, że wiecie o co chodzi, nie? Dobra. No, prasowanie tutaj szybko akurat mega poszło. A to się jakoś tego i no wie to, o co chodzi, nie? Zładować się? Co dobra. O, aż trzy belki tam były. Jeszcze jedna. A to już nie wyjdzie niestety. Ale da się złożyć, także gites, nie? O, aha. No to fajnie, powiem wam, nudziska. O, dobra. Szło ją wyjąć, tak jak właśnie myślałem, że ona pójdzie wyjąć. Także gites, nie? Dobra, lecimy sobie, odczepimy sobie prasę. Zatankujemy ino 60 i będziemy lecieć sobie kosić. Dobra. Dobra, zostawimy ją tak na razie tutaj na środku trochę, bo nie ma, albo w sumie nie, tutaj nie mogę, bo będę musiał header podczepić, więc będę musiał tu kombajnem wjeżdżać. Dobra. Jak sobie ino tak stoi, myślę, że nie będzie przeszkadzać. Dobra. Lecimy ze żniwami kolejnymi. Rzuć mnie tu biegi, no. Trójkę od razu. Nie ma co się oglądać. Bo widzę, że tu małe lagi się teraz zrobiły.
Dobra. Miejmy nadzieję, że tych lagów jakiś odczuć nie będzie, bo w sumie teraz ich już nawet nie ma. Tylko na początku chwilę było, tak, były także gites, nie? A to już było podniesione, dobra. Co ty taki no mnie tu skaczesz? O. Dobra. Musiałem to zrobić niestety, ale nie. A ten, bo inaczej bym nie zdjął tego headera z wózka. Ogólnie mówiłem, że jedziemy na pole pszenicy za domem, ale mi się to pomyliło, bo miałem na myśli, że jedziemy, wiecie, tam gdzie teraz jadę akurat. Czyli na pole 81 bodajże. Nie, 80, dobra. Czyli jedziemy sobie właśnie na pole 80 teraz. Ale zobaczymy, jak starczy czasu, no to sobie ino zaraz kosimy. Pole numer 80, znaczy tfu, 81, nie tylko to za domem, nie? O ile się nie mylę, to tutaj jest właśnie pszenica, tak. Jak widzicie, też sobie mamy przygotowaną przyczepkę. Tak wieta schowana, nie? Żeby czasem jej kto nie ukradł czasem. Bo różnie ino to bywa w dzisiejszych czasach, nie? Dobra. Będziemy to oczywiście sobie prasować na słomę. Dobra, włącz pokos słomy. Mamy włączone ino słomę i możemy lecieć ze żniwami. Dobra. Myślę, że tu powinna dosyć pszenica sypać, no bo stuprocentowe nawiezienie też było. A ci, co grają w farminga, to też wiedzą, że pszenica. Dobra, sorry ludziska, że dzisiaj tyle cięć, ale niestety tak to wygląda. Mamy małe zamieszanie, ale dobra. Także ci, mówię, ci co grają w farminga, no to wiedzą, jak ona ino sypie, nie? Nawet bez właśnie nawiezienia. Ile my tu mamy w ogóle minut odcinka już? Łe, dopiero 11, także... Ale myślę, że jak sobie skończymy to pole, no to wtedy około 20 minut już będzie pewnie. Tak obstawiam, ale zobaczymy, nie? Dłuższego odcinka myślę niż 20 minut to raczej nie będziemy sobie robić. Dobra. Cofniemy, o, dobra, już miałem podniesione, cofniemy, podniesiemy header. Łe, wrzuć mnie wsteczny. A nie. Ty tu ino mi wrzucaj bieg jak ja chcę, a nie. Nie jedzie? Dobra, nic nie jedzie. Lecimy sobie dalej, łopuśćmy to. Lecimy sobie od tej strony teraz. I w sumie możemy już, mogę wam podać już hashtag, a mianowicie hashtag to może być żniwa pszenicy i prasowanie siana. Napiszcie żniwa pszenicy i prasowanie siana, a w zamian tego otrzymacie ode mnie serduszko. Oczywiście jeśli spełnicie dwa warunki. Pierwszy to jest taki, że będziecie mieli subskrypcję na moim kanale, a drugi to jest warunek taki, że będziecie mieli subskrypcję publiczną na swoim kanale, żeby ja miał i na pewność, że aby na pewno mnie subskrybujecie, nie?
No, mamy już tu prawie 50%, także pszenica w sumie dobrze sypie, nie? A mamy jeszcze jedno pole pszenicy, także wie ta, o co chodzi. Ja ogólnie tu widzę, że będę musiał sobie chyba siuntką podjechać i wyciągnąć tą przyczepę bardziej na wierzch, bo będę musiał sobie zsypać jednak, nie? Mamy 2 tony w sumie dopiero. Ale to i tak nieźle. Jak na to objazd jeden i poprzeczniak, no to naprawdę nawet gites, nie? Sypie. Nieźle. Jak łącznie da, to powiedzmy 5 ton chociaż, żeby to dało z tych dwóch pól, to będę naprawdę zadowolony, nie? I myślę, że powinno mi też starczyć na cały sezon. A jeszcze w sumie mam jęczmień, jedno pole jęczmienia, więc wiecie, nie będziemy aż w takiej dupie, że tak powiem, nie? Widzę, że te żniwa tu naprawdę szybko idą. Myślałem, że to trochę dłużej będzie bawić. Więc chyba sobie zdążymy jeszcze ogarnąć pole za domem, nie? Dobra. Lecimy sobie ino tu o 60%. Już ciekawe, czy dojedziemy do góry. Miejmy nadzieję, żeby ino daliśmy radę, nie? Bo bym nie chciał jakoś zbytnio specjalnie zjeżdżać tą przyczepą tu na dół. Więc zobaczymy. Dobra, podniesiemy sobie. Wróćmy tu wsteczny. Ustawimy się do dobrze. Opuść ten header i daj mnie do przodu. Także no, szybko te żniwa naprawdę idą. Dobra. A mianowicie, jeśli byście chcieli wiedzieć coś o live'ach, no to niestety, ale na razie live'ów nie będzie przez cały grudzień. Planuję zrobić live'a świątecznego, który będzie taki trochę dłuższy, bym powiedział, niż godzinkę. Także no, tak to wygląda, nie? Mam nadzieję, że ino się nie obrazicie na mnie, że live'ów nie będzie przez cały grudzień. Ale no, bym ogólnie, gdybym miał czas, no to bym sobie nawet robił te vlogmasy, że tak zwane. W stylu, żebym... U mnie vlogmas to by był po prostu... Vlogmas to generalnie polegają na tym, że stawiasz codziennie vlogi świąteczne. Ale niestety u mnie by to tak wyglądało, że po prostu bym odcinki daily robił, nie? Dobra, zgasimy sobie go i wsiądziemy sobie do 60. Odczepimy tą prasę jakoś. Teraz pytanie, czy ja mam gdzieś wolną przy... Aha, tam ona stoi, dobra, nieważne. Dobra, czepimy sobie tu na razie ją. Tą prasę. Później ją sobie ino ustawimy. Podejmę jeszcze ino paliwo. Gdzie no tu jest? Tu jest paliwo, dobra.
Myślę, że dwa baniaki tu powinny na spokojnie wejść. Także dobra. Zatankujemy sobie ją oczywiście do pełna. O, tu chyba nawet więcej niż dwa wejdą, tak teraz patrzę. A dobra już. Dobra, to trochę już tak nie będziemy specjalnie tankować, nie? Polecimy sobie ino, bo nie ma czasu. Dobra, daj mu tam na tłoki. O, 16 minut już. Miejmy nadzieję, że głośność jest ogólnie git. Mi się wydaje, że teraz ino trochę za głośno to jest, tak żebym mógł sobie ino trochę ściszyć, tak na 70. Wszystko. Chłopanie, za daleko już. Dobrze, że ja się skapnął. W sumie to tam całe szczęście za daleko tak nie było wyjechane. Jak te dźwięki? Dobra, myślę, że powinny być gites. Teraz. Dobra, cofniemy sobie na po tą przyczepę. Sobie ją właśnie wystawimy. Sobie można zaraz pod rurę podjechać i będziemy zaraz ino mogli tutaj sypać, nie? A tu w sumie ta przyczepa też będzie gites sobie stała. Nie będzie jakoś za bardzo przeszkadzać. Także no, może sobie tu w sumie stać, nie? Ja chciałem dobić do tego, do kombajna, a nie do tego, do 60. Ale pięknie tutaj case się wkręcił na obroty. Ciekawe, czy to w ogóle zmieszczę wszystko na tą przyczepę. A i w ogóle silos jeszcze muszę ogarnąć, że zapomniałem, bo nie wiem, co tutaj się dzieje, ale żaden silos mi tutaj nie działa, nie wiem czemu. Ale muszę właśnie to coś sobie ogarnąć z tym. Bo jednak silos jest potrzebny, nie? Wykręcimy, o, wykręcimy. Dobra. Teraz sobie zrobimy te ostatnie takie przejazdy, bardziej o wiele takie węższe, że tak powiem, jakby to były mijaki, nie? Bardziej, ale oczywiście to trzeba też skosić. I wtedy będziemy sobie kończyć odcinek, bo to już będzie około 20 minut. Także tak idealnie bym powiedział, nie? Dobra, zjedziemy sobie ino jeszcze na dół. I będziemy mieli pierwsze żniwa z głowy, nie? W sensie wiecie o co chodzi, nie? Że już pierwsze pole będzie skoszone, dobra. Dobra, także co mordy. Ja wam za dzisiaj dziękuję. Wy to najprawdopodobniej widzicie jakoś ten odcinek po weekendzie. Ja nagrywam to w piątek. No i co? Do następnego. Trzymajcie się. Cześć!